No dzień dobry, ja się nazywam Barbara, a to jest kanał Nakład Wyczerpany i witam Was dzisiaj na podsumowaniu czytelniczym miesiąca października, a więc opowiem o tych książkach, które udało mi się przeczytać w tym miesiącu. I tak, zacznę od komiksu, zacznę od y, Paper Girls. Udało mi się przeczytać ostatnie trzy tomy i podtrzymuję swoją opinię. Mm, jest to naprawdę udany komiks, jest on feministyczny, jest to takie feministyczne Stranger Things. Jest on przepiękny, ma przepiękne kolory, bardzo dobrą kreskę i historia jest, moim zdaniem jest okej, jest wciągająca, jest pełna mocnych, takich silnych bab, że tak powiem, ale w dobrym kontekście tego słowa. Ja jestem bardzo na tak i nie wiem, czy nie sięgnę po kolejne dziecko tych autorów. Powiedziałam, że to nie jest ich jedyne dzieło, więc no zobaczymy, zobaczymy. Oprócz tego na początku tego miesiąca, października, skończyłam książkę Trojkę. I ja się powtórzę, w sensie opowiem o niej to, co opowiadałam w swoim vlogu z Krakowa. To jest takie rasowe New Weird i jeśli nie czytacie tego gatunku, to raczej bym sięgnęła po Ambasadorię, ponieważ ta książka jest bardzo surrealistyczna. I ona mi dała mm, taki powiew świeżości, dała mi takiego kopa kreatywności. Ja nigdy w życiu czegoś takiego nie czytałam, ale jest to bardzo dziwna książka. Ona jest taka bardzo surrealistyczna, więc jeśli nie lubicie takiej estetyki, no to niekoniecznie ona jest dla Was, ale, ale jeśli macie wrażenie, że już wszystko przeczytaliście i że już każdy motyw znacie, to polecam sięgnąć po to, bo naprawdę mogę Wam zagwarantować, że czegoś takiego jeszcze nie czytaliście. Naprawdę, to jest, jest to taka książka, która trochę otwiera głowę. Trochę, trochę tak, trochę uczy i pokazuje, jak bardzo ludzka kreatywność może pójść do przodu. W sensie takim, że nie ma czegoś takiego jak limit kreatywności. Ja wiem, że teraz trochę mówię jakby... Yy, trochę się yy, plątam w tym, co mówię, ale, ale przeczytajcie tę ksią- tą książkę, to zrozumiecie, co próbuję powiedzieć. Oprócz tego przeczytałam najnowsze dziecko wydawnictwa Tajfuny i o wow, to jest bardzo dziwna książka, bo tak, ona ma sto trzydzieści stron, a więc jest króciutka, ale ona jest mocna jak, jak espresso, które jest małe, a mocne. <laughs> W sensie takim, żeby zobrazować to, co chcę powiedzieć, to posłużę się przykładem. Mianowicie to nie jest żaden spoiler, bo to jest zaraz na pierwszej stronie. Nasz główny bohater stoi nad swoim nowonarodzonym dzieckiem ze szpikulcem do lodu i walczy z sobą, aby tego dziecka nie zadźgać. I to jest pierwsza scena tej książki. A potem, tak jak u Hitchcocka, napięcie tylko wzrasta. Potem nam się dzieją takie rzeczy, że wow, jeśli ktoś nie lubi książek, które trzymają w napięciu i nie lubi takich e, emocjonalnych mm, wstrząsów, to ja nie polecam tej książki, bo ona jest, ona jest mocna po prostu. To jest historia o dwójce ludzi, którzy się spotykają i jedna osoba ma skłonności do autodestrukcji, do takich em, samobójczych zachowań, a druga osoba ma mm, skłonności do sadystycznych <laughs> zachowań. I co się potem dzieje? Jak ta historia się, się toczy. Ja nie chcę za dużo opowiadać o fabule, gdyż ta książka jest króciutka i tak już mam wrażenie, że zdradziłam za dużo. Mnie się ona podobała. W takim sensie, że naprawdę pomimo tego, że tam jest tylko sto trzydzieści stron, to ona wzbudza bardzo silne emocje. To jest taka książka z estetyką gore, gdzie jest dużo bólu, gdzie jest dużo krwi, gdzie jest dużo takiego cierpienia i to, co jest fajne, to nie jest tylko cierpienie fizyczne, ale też psychiczne. Na przykład my tutaj z głównym bohaterem, to też nie jest spoiler, bo to też jest zaraz na samym początku, przeżywamy atak paniki i, i być w głowie tej osoby, znaczy to nie jest przyjemne doświadczenie, od razu mówię, ale, ale jakoś w, w tym bólu, która ta książka opisuje, można znaleźć pewno, pewną przyjemność i to jest właśnie straszne w tej książce, że, że mamy ochotę czytać, co będzie dalej, chociaż tu się dzieją straszne rzeczy. Więc wywołała ta książka u mnie dosyć sprzeczne emocje i wydaje mi się, że o to właśnie autorowi chodziło. Ja się bardzo dobrze bawiłam. Aha, bo jeszcze jedno to jest, yy, no jak wydawnictwo Tajfuny, więc mamy tutaj do czynienia z japońską literaturą. I mimo tego, że to jest właśnie taki gore, że to jest taki um, Hitchcockowy trochę obraz, to jest to jednak bardzo japońskie, w sensie ten styl jest taki nie prostacki, a prosty. Taki, wiecie, że jednym słowem można ująć całe zdanie, taki w punkt, no nie? I, i ja bardzo lubię to w japońskiej literaturze i bardzo mi się to podobało, że właśnie to jest takie espresso, nie? Że to ma sto trzydzieści stron, a, a jest w stanie mm, wzbudzić w czytelniku no, po prostu wstrząs emocjonalny, więc y, ja jestem jak najbardziej na tak.
Oprócz tego udało mi się też skończyć romans queerowy. Jest to One Last Stop. I, i ja na temat tej książki razem z Gosią zrobiłam mm, recenzję, którą znajdziecie na kanale. Spróbuję ją tu gdzieś podlinkować, jeśli mi się uda, bo ja wiecie, tak jeszcze nie, nie za bardzo ogarniam tego YouTube'a, ale mam nadzieję, że mi się uda. Więc y, nie będę na temat tej książki mówić za dużo, powiem tylko, że mi się podobało, ale moim zdaniem była ona troszeczkę za słodka, więc dałam jej cztery gwiazdki, a nie pięć. Musiałam tą jedną gwiazdkę odjąć, ale mm, ja jak najbardziej jestem na tak. I jeśli ta autorka, bo już zapowiedziała, że yy, pisze, czy już jest na dniach do wydania trzecia książka tej autorki, ja na pewno po nią sięgnę. Bo przeczytałam tą i jej pierwszą książkę, czyli Red, White and Royal Blue. Moim zdaniem ta pierwsza była lepsza, ale jak najbardziej jestem ciekawa, co będzie dalej, co ta autorka jeszcze innego może wymyśleć. E, jestem na tak. Oprócz tego przeczytałam szósty tom Drogi Szamana, Nowy Początek i mm, jeśli podobał Wam się pierwszy tom, to szósty też Wam się spodoba. W sensie to jest taka seria, to jest taka czysta rozrywka, niewymagająca, ale nie czarujmy się, każdy z nas czasami ma ochotę sięgnąć po coś takiego. To jest bardzo ciekawa y, koncepcja, gdyż tu je, to jest połączenie science fiction z fantasy. Mamy tu grę komputerową, w której nasz główny bohater utknął i ta gra to jest takie mm, typowo R P G. Jest jednak to napisane mm, yy, w takim, z takim pomysłem, że jeśli ktoś grał w R P G yy, albo w M M O, bardziej w M M O, to jest tu kilka takich sytuacji albo takich mrugnięć okiem autora, że no, że ktoś, kto zna ten rodzaj gry, może się uśmiać, ale to jak najbardziej nie wyklucza ludzi, którzy nigdy nie, nie zagrali w M M O, bo ta książka ma bardzo niski próg wejścia, w sensie no, ona jest bardzo wciągająca, ale nie wymagająca, więc jeśli macie kogoś, kto nie czyta książek za bardzo, albo, albo nie wiem, albo chce zacząć swoją przygodę z fantasy, to mi się wydaje, że to jest dosyć dobra, dobra pozycja. Jakby to jest po prostu taka czysta rozrywka, nie wymagająca, ale jest jak najbardziej, jak najbardziej okej. I to jest szósty tom. Ehm, czytałam, że wydawnictwo ma wydać ostatni, czyli siódmy. Ja na pewno po niego sięgnę. Oprócz tego mm, przeczytałam kolejne dwa, nie ostatnie, został mi jeszcze piąty tom i chciałabym do końca roku przeczytać piąty tom Baśnioboru. E, przeczytałam mm, trzeci i czwarty.
I dla mnie to jest taki comfort reading, to jest taki kocyk w zimną, yy, wietrzną noc. To jest... Mm, ja wiem, że to jest, są książki dla dzieci i tak zgadzam się, one są infantylnie napisane. One są napisane jednak z myślą o dzieciach tak dziewięć plus, więc o takich dzieciach, które chodzą do podstawówki, ale są tak napisane, że mimo tego infantylizmu, jeśli mogę tak to ująć, dorosły czytelnik naprawdę może tam znaleźć coś dla siebie. Ja się przy nich bardzo dobrze bawię. One mi dają, no nie wiem, dają mi y, taki, taki właśnie comfort read, taki, że mimo tego, że coś się tam dzieje, to ja wiem tak, że to się dobrze skończy, ale i tak jestem wciągnięta w, w akcję, yy, jestem ciekawa, co będzie dalej i no nie wiem, ja na pewno sięgnę po, po ostatni tom. Nie wiem, czy przeczytam y, kolejną, y, kolejny cykl z Baśnioboru, czyli Smoczą Straż, gdyż mm, no nie wiem, no <laughs> jakby ja w ogóle mam problem taki, że jest tak dużo książek, które chciałabym przeczytać, a tak mało czasu, że trochę mi szkoda właśnie tego czasu, który mam na książki dla dzieci, ale ta seria jest, no jest taka kochana, że no nie wiem, nie wiem. Na pewno przeczytałam ją do końca. W ogóle mam taki, tak jak już mówiłam, mam taki plan, żeby przeczytać do końca roku, żeby mieć tą serię zamkniętą. Więc mam nadzieję, że w miesiącu grudniu uda mi się przeczytać yy, piąty tom. Piąty tom. I tak jak pewnie już wiecie, mamy, yy, w tym roku jest yy, rok Lema, gdyż on, gdyby żył, to obchodziłby swoje setne urodziny, jeśli, z tego, jeśli nic nie pomyliłam i dobrze zapamiętałam. Więc z tej okazji przeczytałam książkę, mm, jego najsłynniejszą powieść, czyli Solaris. I zanim przejdę do jakiejś krótkiej recenzji <laughs> tej książki, to powiem Wam, że ja w ogóle z Lemem mam dosyć ciężką relację, gdyż ja bardzo dużo jego książek przeczytałam w gimnazjum, mając czternaście piętnaście lat. I trochę jestem na siebie zła w takim kontekście, że ja je przeczytałam za wcześnie. Wydaje mi się, że gdybym je czytała teraz, albo bym trochę poczekała i przeczytała je później, wyciągnęłabym z tych książek o wiele, wiele więcej. Owszem, one mi się wtedy podobały i ja się bardzo dobrze bawiłam przy nich, ale, ale trochę myślę, że wiele rzeczy pominęłam i nie zrozumiałam ich. I gdybym poczekała, to one by mi dały więcej niż wtedy z nich wyciągnęłam. Yy, Ale koniec końców, jakby wróćmy do Solaris. Mnie Solaris się bardzo podobało. To jest historia o tym, jak człowiek spotyka się z obcą cywilizacją. I ten wątek jest tak naprawdę trochę taką maską, takim trochę przebraniem, kostiumem, po to, aby jakby zadać takie filozoficzne pytanie, kim jest człowiek i co czyni nas ludzkimi, co czyni, jakby co w nas yy, sprawia, że możemy o sobie mówić ludzie. I dla mnie w ogóle science fiction, jakby po to się pisze science fiction, no nie? Że tego człowieka wysyłamy w kosmos, wysyłamy na jakąś obcą planetę po to, żeby tam się zastanowić nad rzeczami, którymi by było nam ciężko zastanowić się tu na Ziemi, nie? W sensie, że tam w tej takiej pustce i oderwaniu od tych wszystkich rzeczy, które tu mamy, łatwiej nam jest zadać jakieś filozoficzne pytanie, albo w ogóle takie pytanie mm, dotyczące nawet problemów społecznych. Ale tam w tej takiej, nie wiem, nicości, <laughs> w, takiej, w tym kosmosie jest po prostu chyba łatwiej to, A, to pytanie sformułować i B, na to pytanie spróbować odpowiedzieć. I ja bardzo lubię takie, mm, taki, taki pomysł właśnie na science fiction. Bardzo lubię Lema, ale też w takim kontekście pisał Ray Bradbury, który jest moim ukochanym mm, pisarzem. I ja to czytając miałam właśnie taki vibe trochę do... Mm, oczywiście to jest zupełnie inna książka, ale, ale trochę mi to przypominało y, Kroniki Marsjańskie, które właśnie są tak, tak napisane, że tego człowieka wyrzucamy w kosmos po to, żeby, żeby zastanowić, zastanowić się nad takimi rzeczami, które dzieją się tu na Ziemi, ale tam jest po prostu łatwiej na ten temat pomyśleć. Owszem, jest tu taki jeden element, który sprawiał, że czujemy, że ta książka została napisana dawno temu. To znaczy, to wyobrażenie o technologii jest okej, ale jest tu taki jeden motyw, który jednak wybija z tej imersji. To jest na przykład jak główny bohater próbuje porozm- porozmawiać z komputerem i on wprowadza dane i ten komputer robi jakieś obliczenia i wynik dostaje, drukuje mu wynik, no nie? Jakby w dzisiejszych czasach wiemy, że <laughs> to drukowanie, hmm, no niekoniecznie tak używamy komputerów zawsze, natomiast tam to jest normalne, więc, e, więc to jest taki, jakby powiedziałam, no dla niektórych to może być rysa, a dla mnie to jest wartość dodana. Jakby to jest pewien klimat tych starych science fiction, właśnie Lema czy Raya Bradbury'ego, który y, No dla mnie to jest po prostu wartość dodana, jest to pewien taki klimat, który jest w tej książce. Mm, ale tak jak mówię, ja jestem oczarowana, bo dla mnie Solaris jest bardzo taką książką błyskotliwą, taką pełną inteligencji, więc jeśli chcecie sięgnąć po science fiction, które po prostu będzie bardzo błyskotliwe, to polecam Solaris. Ja wiem, że jakby mm, to polecenie jest takie trochę puste, bo ta książka jest naprawdę bardzo stara i ona jest bardzo słynna i podejrzewam, że już wszyscy ją czytali i ja po prostu się spóźniłam. Ale stwierdziłam, że hello, mamy rok Lema, kiedy mam przeczytać jego najsłynniejszą powieść, jak nie w tym roku? Więc, yy, więc no, zrobiłam to w październiku, więc dosyć późno, ale lepiej późno niż wcale. Tak, taka jest moja dewiza. Mm, no, ja zostałam oczarowana. Ja zostałam oczarowana i znowu się zakochałam w Lemu, w Lemie po raz y, drugi w swoim życiu i na pewno będę go teraz, będę chętniej po niego sięgała. Więc, y, więc to jest tak. Aha, i na Goodreads wystawiłam ocenę pięć na pięć, więc, więc tak. Oprócz tego mm, kolejną książką, książ- y, po którą sięgnęłam, y, to jest mm, Zawsze mieszkałyśmy w zamku Shirley Jackson i hmm, to jest książka, która jest taką mm, powieścią gotycką. Mamy tutaj stary, wiktoriański dom, mamy dwie siostry, mamy trudne relacje rodzinne, mamy pewne psychodeliczne sytuacje, mamy tutaj y, trochę grozy i to jest taka książka, która trochę zadaje takie pytanie, kto jest tak naprawdę potworem, a kto jest tak naprawdę ofiarą. Na końcu jest bardzo ciekawy plot twist i ja w ogóle uważam, że Shirley Jackson bardzo dobrze jest czytać na Halloween, bo to są takie powieści grozy, które nie są głupiutkie, a wzbudzają lęk w czytelniku i im dłużej mija od tej książki, tym chętniej wracam do niej myślami i, i po prostu na, na temat myślę sobie o, o niej. Um, ja na pewno sięgnę po kolejną książkę. W Polsce jeszcze wysze, wyszła powieść e, Nawiedzony dom na wzgórzu, na której temat, znaczy na, na której mm, podstawie też nakręcono serial na Netflixie. Ja serial widziałam i bardzo mi się podobał, więc mam dosyć wygórowane mm, no jakby oczekiwania w stosunku co do książki. Tym bardziej, że ta książka mi się również podobała, więc yy, no ja na pewno będę chciała przeczytać Shirley Jackson więcej, ale tak jak mówię, dla mnie to jest taka idealna powieść na Halloween, taka gdzieś około listopadu, więc yy, Więc zobaczymy, no. Jakby ja, ja jestem na tak. I to jest wszystko, co udało mi się przeczytać w miesiącu um, październiku. Dziękuję Wam, jeśli dotrwaliście do końca i zapraszam Was na kilka sekund z kotami. Cześć!
계약을 앞두고 이윤범은 왜 유럽 회사 사람이 아니라 일본 군수업체와 국방장관을 한 자리에.
고민했어요?
풀었을까요?
네?